Z cyklu z Anka do śniadanka. Kolejny gość, niesamowita osoba. Moim gościem dzisiaj jest Jarosław Olewicz. Niesamowita osoba, niezwykły człowiek z ogromną dawką pozytywnej energii, a biznesowo wydawca między innymi miesięcznika Prestiż. Jarku, bardzo się cieszę, że znalazłeś czas. Witam cię serdecznie dzisiaj tutaj w naszym programie Anka do śniadanka.
Witam Cię, Aniu, bardzo się cieszę, że widzę Cię w doskonałej formie, uśmiechnięta, pełna optymizmu, no i mam nadzieję, że zdrowa.
Tak, dziękuję ci bardzo, zdrowa jestem, dużo zajęć mam, także znasz mnie dobrze, to wiesz, że ja raczej nie narzekam, tylko działam, wyciągam wnioski i, i do przodu i mam nadzieję, że osoby, które dzisiaj będą oglądały ten, ten program, tego live'a, też wyciągną dla siebie tutaj kilka cennych wskazówek i dodamy im trochę energii do działania, ale zanim przejdziemy do konkretów, to kilka kwestii technicznych. Ja wejdę na Facebooka i sprawdzę, czy już jesteśmy widoczni. Tak, jesteśmy widoczni, pięć osób ogląda w tym momencie, także możemy kontynuować. Dziewczyny, Anka do śniadanka, dziewczyny i, i panowie, panie, bo pewnie ogląda nas, ogląda nas również płeć męska tym razem. Anka do śniadanka to jest nowy cykl programów, nowy cykl rozmów z ciekawymi osobami, który będzie się pojawiał na Facebooku Rozwijalni Kobiet od poniedziałku do piątku o godzinie dziewiątej rano. A osoby, które zapraszam, są z różnych branż. Poruszamy tematy rozwojowe, poruszamy tematy biznesowe, poruszamy tematy ogólnożyciowe, zdrowotne, także warto śledzić, co tam ciekawego u nas się dzieje. Dlaczego postanowiłam zaprosić Jarosława Olewicza do dzisiejszego, do dzisiejszej rozmowy, do dzisiejszego programu? Ponieważ poznaliśmy się około dwóch lat temu przy okazji prowadzenia przeze mnie Rozwijalni Kobiet. No i okazało się, że jest to niezwykła osoba, która zaraża pozytywną energią, a też dodam, że no, jest to osoba, którą podziwiam pod kątem biznesowym. Ale dzisiaj nie o biznesie. Kilka dni temu rozmawiałam z Jarosławem i to, co do mnie dotarło, co mnie uderzyło bardzo, uderzyło, to to, że Jarosław pomimo tych zawirowań, które teraz mamy wokół siebie, jest ostoją spokoju. I o tym właśnie chciałam dzisiaj z Jarkiem porozmawiać, jak sobie radzić w tych trudnych czasach, no i co tak naprawdę jest ważne dla, dla nas, na co warto zwrócić uwagę, na co nie, czym się w ogóle nie warto przejmować. Ja bym mogła du- dużo mówić, jak jesteście pewnie w stanie się domyślić, jak widać, ale oddaję już głos mojemu gościowi.
Jarek, jak ty sobie radzisz teraz w tych czasach, kiedy mamy takie różne zawirowania? Co możemy my zrobić, żeby, żeby nas nie zżarł stres?
Aniu, ja na początku chciałbym podziękować za takie piękne przedstawienie mojej osoby. Powiedziałaś, że jestem ostoją spokoju. Rzeczywiście ja w tym czasie, w tym okresie, który dotknął przecież nie tylko nas, Polaków, ale pandemia dotknęła tak naprawdę ludzi na całym świecie. Ja wszędzie, gdzie wstawiam posty, szczególnie na social mediach, czy to jest Instagram, czy Facebook, daję hashtag zarażaj spokojem. Rzeczywiście to zarażanie spokojem i posiadanie tego spokoju przede wszystkim wewnętrznego w tym czasie jest ogromnie ważne. Oczywiście zaraz pojawi się pytanie, jak to zrobić, czy to jest łatwe, czy to jest niełatwe. No jest to proces tak naprawdę wejścia w samego siebie, tak, posłuchania tego, co mamy do powiedzenia w środku. Jest to taki czas, w którym rzeczywiście mamy możliwość zetknięcia się ze samym sobą, bo nam te okoliczności, które mamy, to umożliwiły. Jak ja zarażam spokojem? No przede wszystkim mam, pomimo tego, że wiele osób, ja też pracuję w systemie home office, mam swój rytm, tak? Także mam określone cele, rano wstaję, medytuję, czytam, zaczynam dzień od tak zwanej koherencji serca, czyli połączenia naszej głowy z tą częścią serca. Jest to bardzo fajne ćwiczenie, polecam każdemu, proste ćwiczenie, ale tak naprawdę pozwalające też się wyciszyć. Jakie cele? No cele każdy ma inne, ale myślę, że w tym okresie każdy też zrewidował swoje cele, zrewidował swoje cele i prywatne, i, i, i biznesowe. I ja zawsze powtarzam, bo rozmawiam w tym okresie z bardzo dużą ilością osób, bo te rozmowy też pomagają wielu osobom i należy rozmawiać. I ludzie się pytają, jak ty to robisz, że jesteś spokojny, że się nie martwisz, co będzie. Bo tak naprawdę my nie mamy dzisiaj wpływu na to, co będzie, tak?
No właśnie.
Bo nie mamy na to wpływu, bo my nie wiemy, jaka będzie nowa rzeczywistość. A na to, co nie wiemy, nie powinniśmy się tym w ogóle przejmować. Czyli powinniśmy być tutaj zakorzenieni w tu i teraz. I tak jak ty dzisiaj umówiłaś się ze mną na rozmowę, ja tą rozmowę podejmuję, chcę z tobą porozmawiać. Jest to, rozmawiamy jakby w tej formie po raz pierwszy i się nie zastanawiamy nad tym, czy, czy, czy jak to wyjdzie, czy wyjdzie. Chcemy porozmawiać, rozmawiamy. Rozmawiamy tak naprawdę dzięki nowej technologii, bo dzisiaj jakby ta nowa technologia już tak naprawdę weszła do życia i prywatnego, i biznesowego. Wiele firm zmienia podejście do całego świata online. I nie mówię tutaj tylko o sprzedaży, jeżeli chodzi o online, o sklepy internetowe, ale właśnie o webinary, o rozmowy, o łączenie się, o przekazywanie informacji. To jest dzisiaj dla nas chleb powszedni. Bardzo dużo się mówiło o tym, że technologia pozwala na wiele, ale nie wszyscy jeszcze z tej technologii korzystali dotychczas.
Mhm.
To, raz, to, to, co, to, o czym mówisz, to jest bardzo cenne. Mnie tylko teraz zastanawia jedna rzecz, bo mówimy o nowej technologii, o narzędziach i tak dalej, ale zanim ktoś pójdzie, sięgnie po te narzędzia, no to kurczę, musimy jednak spróbować jakoś poukładać sobie w głowie, bo załóżmy, że w tym momencie komuś się biznes rozsypał i to było jedyne jego źródło dochodów. I właśnie wydaje mi się, że największym wyzwaniem jest to, żeby przestać lamentować i znaleźć jakieś rozwiązanie w tej sytuacji, dla niektórych w tym momencie nawet fatalnej. Chyba to jest największe wyzwanie, jak sobie to, nie wiem, przewartościować. Dla mnie to jest w tym momencie chyba największą bolączką, jeśli chodzi o, o, o to, jak ruszyć dalej.
To prawda, wiele osób powinno się przygotować na to, że nie wróci jakby do swojego starego systemu i wartości, i systemu, w którym te, do tego otoczenia biznesowego. Masz rację, że wiele biznesów jakby no, przestanie istnieć, tak? Ale to jeszcze nie jest przecież koniec świata. No, w to miejsce wejdą nowe możliwości, wejdą nowe potrzeby i tak naprawdę dzisiaj nie, nie ma co się zastanawiać i lamentować nad tym, że, że ja muszę zamknąć interes, tak? Ja muszę zamknąć swoją kawiarnię, restaurację, bo, bo wiele ludzi będzie musiało takie decyzje podjąć. Tak naprawdę my powinniśmy w tym czasie przygotowywać się już na nowe. My nie wiemy, kiedy to nowe będzie, czy ono będzie za miesiąc, za dwa, za trzy, a może za pół roku, ale będzie nowe. Więc dzisiaj tak naprawdę trzeba przede wszystkim zachować spokój, bo jest taka zasada i w biznesie, i w życiu, że w chaosie nam nic nie wyjdzie. Także nie, nie planujmy z dnia na dzień jakby rzeczy, które, których nie czujemy. Tak, zaplanujmy coś, co chcemy zrobić, zróbmy z tego cel i zacznijmy to wdrażać w życie. Ja, ja bym polecał na dzień dzisiejszy raczej, jeżeli ktoś ma takie możliwości i ma jakiś zapas finansowy, to żeby po prostu chwilę odpoczął, żeby się zastanowił, co może innego robić, w jaki sposób może robić to, co robił, ale w inny sposób, jak może unowocześnić biznes, jak może wejść właśnie w tą strefę online'ową, tak, jak może zacząć sprzedawać w internecie. Oczywiście nie wszystkie usługi można będzie sprzedawać w internecie, ale wiele możliwości już jest i za chwilę się też pojawią, także to nie jest tak, że, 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 że ktoś traci pracę i to jest koniec świata. Przecież ludzie tracili pracę wiele razy, tak? No dzisiaj może tej pracy stracić więcej osób, ale to jeszcze nie jest koniec świata, dlatego że ludzie będą pracować, znajdą nowe możliwości. Ja bym zalecał też wszystkim, żeby potraktowali ten czas jako nowe możliwości. Zawsze jest tak, że, że coś, co jest nowe, powoduje, że my, nasz mózg jakby wtedy działa na wyższych obrotach, musi się czegoś nauczyć, jakby musi się do czegoś przyzwyczaić, tak, musi się do czegoś zaadaptować i dlatego ten okres, gdzie my idziemy w nowe, wychodzimy ze strefy komfortu, jest dla nas bardzo dużym momentem rozwoju.
Mhm.
No właśnie, no nie, nie bez powodu mówi się, że każdy koniec jest początkiem czegoś nowego, więc być może to jest taka, taka przestrzeń do tego, żeby wzbudzić się na wyżyny swojej kreatywności i pomyśleć, wyciągnąć wnioski z tego, co nie działa i pomyśleć, co my możemy zmienić, podejście, może sposób zarządzania firmą, może jest to dobry moment, żeby znaleźć sobie dodatkowy, dodatkowy, dodatkowe źródło dochodów, tak? Żeby ten, ten, ten nasze codzien-, nasza codzienna egzystencja nie była uzależniona od tego, że mamy tylko jeden biznes, jak on pada, to jest, to jest koniec, to jest klapa, nie? Więc takie chyba dojrzałe podejście, no, to jest takie, że mamy kilka, kilka tych woreczków i znaczy te kilka, kilka, kilka miejsc, z których nam wpływają pieniądze i jeśli z jednego tak przestają nam wpływać środki, to nie dzieje się życiowa tragedia. I ja osobiście też dla siebie wyciągam takie wnioski z tej sytuacji, że bardzo dobrze rzeczywiście, żeby, żeby tych źródeł dochodów było, było kilka, żeby nie, nie było później tragedii, kiedy, kiedy nagle coś, coś się w naszym życiu dzieje. Jak ty?
Ja tutaj bym, ja bym tutaj jakby przytoczył tak, taką sentencję: wypłyń na nowe wody. Przecież tak naprawdę zobacz, odkrywanie nowych miejsc na świecie, tak podróże, które większość ludzi lubi, tak odkrywać nowe miejsca, podróżować, wypływać na nowe wody. Co to znaczy wypłyń na nowe wody? Jakby zacznij robić coś nowego, pomyśl, bądź kreatywny. Jest tak dużo możliwości na świecie, przede wszystkim w tych czasach będą nowe możliwości. Ja bym naprawdę zachęcał wszystkich, żeby wszyscy naprawdę odetchnęli, żeby też potraktowali pozytywnie ten okres. Wiele osób tak naprawdę, z którymi rozmawiałem, nie traci biznesów, tak? Na razie je ogranicza. To jeszcze się przecież nic nie dzieje. To jest okres właśnie, żeby zrewidować, żeby zredukować koszty, żeby podjąć nowe działania. Ja powiem ci osobiście, że ciebie, ciebie jako osobę też bardzo podziwiam, że ty bardzo szybko w tym okresie od dwunastego marca zaczęłaś normalnie działać, tak nie schowałaś głowy w piasek, tylko wyszłaś do ludzi, dawała, dajesz im otuchę, tak, dajesz im nowe możliwości, wymyślasz ciągle nowe rzeczy, masz głowę pełną pomysłów, jesteś optymistycznie nastawiona. Zresztą widać po tobie, że, że, że jesteś zdrowa, jesteś uśmiechnięta, a też na, tak naprawdę, nie będę tutaj tego tematu poruszał, każdy ma w tym okresie trochę gorzej. Ja nie wierzę w to, że, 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 że wszyscy mają dzisiaj lepiej. Nie, my mamy dzisiaj inną sytuację, tak? Trudno to określać, czy jest bardzo źle, czy jest źle, czy jest dobrze, czy, czy jest bardzo dobrze, ale każdy jakby tą sytuację zastanie nową i każdy na pewno w tym początkowym okresie miał stres przed nowym, bo to jest naturalne, tak? Nasz mózg boi się nowego, ale właśnie tym bardziej, że my dzisiaj wiemy, jak działa mózg, tak? Bo dzisiaj jakby nauka o, o tym, o fizyce kwantowej, o mózgu, jest bardzo szeroko rozwinięta i my wiemy dokładnie, jak działa mózg. Trzeba tworzyć nowe połączenia nerwowe, wyobrażać sobie nas w nowej sytuacji, tak? Bardzo dużo też być tak naprawdę na zewnątrz. Jeżeli ktoś ma ogród, balkon, proszę wychodzić, spacerować, myśleć, cieszyć się jakby pogodą. Mamy przecież słońce, mamy wiosnę, mamy przyrodę. Wiele rzeczy zostało i, i jest tak samo piękne, jak było wcześniej.
Tak, tylko czasami byliśmy tak zabiegani, tak zajęci, że w ogóle nie mieliśmy, nie mieliśmy przestrzeni do tego, żeby pewne rzeczy dostrzec faktycznie, nie? Ja ci...
No i to jest, to jest taki czas, że wracamy jakby do źródeł, tak? Wracamy do tych pierwotnych instynktów, wracamy do lepszej komunikacji w naszych związkach, wracamy do lepszej komunikacji z naszymi dziećmi, tak?
Mhm.
Poświęcamy im więcej czasu, tak? Jesteśmy tak naprawdę w wielu przypadkach bardziej spokojni. Ja powiem tobie szczerze, że ja tak naprawdę właśnie w tym okresie odkryłem na nowo ten mój wewnętrzny spokój. Ja też przecież byłem osobą jeszcze pięć tygodni temu bardzo zabieganą, uczestniczyłem bardzo mocno w życiu towarzyskim miasta, bardzo mocno pracowałem z ludźmi, dla ludzi, przez ludzi, a teraz tak naprawdę mam czas dla siebie, tak? Bardzo dużo czytam, bardzo dużo rozwijam w nowych, się w nowych kategoriach. Też jakby zaczynam wprowadzać do mojego życia nowe technologie, tak? Zaczynam uczestniczyć w webinarach, sam tworzę nowe webinary, przygotowuję szkolenia online, także są nowe możliwości. Ja wiem, że nie każdy w to jest w stanie od razu uwierzyć, ale ja zachęcam, żeby próbować, żeby się nie wstydzić, żeby nie wstydzić się pokazać, tak? Żeby nie, nie wstydzić się nagrać live'a, żeby przełamać te swoje bariery. Jeżeli przełamiemy tą barierę i, i, i zobaczymy, że to okienko w internecie nie gryzie, a powiem więcej, jest bardzo przyjemnie, Aniu, dzisiaj pić z tobą kawę przy śniadaniu w ten piękny dzień. Jest to naprawdę piękne odczucie i polecam naprawdę każdemu.
Bardzo Ci dziękuję za te znowu miłe słowa na mój temat na, na początku. Ja faktycznie jestem taką osobą, to chyba mnie, mnie życie trochę nauczyło tego, że jeśli coś się dzieje, to no może jest takie pięć minut, gdzie sobie tam w cudzysłowie popłaczę w poduszkę, ale raczej zbieram się do kupy i myślę, co można dalej z tą sytuacją zrobić. I teraz ten okres koronawirusa też dla mnie jest ciężki, bo mam dwójkę dzieci w wieku szkolnym. Logistyka domowa to jest no bardzo ciężka rzecz, którą tutaj staram się codziennie ogarnąć. Długo pracuję, pracuję do drugiej, do trzeciej w nocy, bo wykorzystuję ten czas na to, żeby napisać swojego pierwszego e-booka, który będzie dotyczył tego, jak budować swoją markę osobistą krok po kroku, jak od podstaw zająć się tym. Więc to jest taki moment, który wykorzystuję do tego, ale no, ja jakby trochę, trochę przez życie zostałam, zostałam nauczona, żeby się nie, podda- nie poddawać i żeby, żeby iść do przodu. I dla mnie po prostu naturalnym odruchem jest, że jeśli coś nie działa, to staram się znaleźć nowe rozwiązanie i Myślę, że jest to, że jest to coś, co mogę polecić, jeśli, jeśli mogę tak sformułować innym osobom, żeby rzeczywiście próbowały szukać rozwiązań, a nie płakać w poduszkę, bo to, to nam nic nie da. Ale ciekawi mnie to jeszcze, Jarek, pod kątem biznesowym, jak wy sobie, jak ty sobie radzisz, jeśli chodzi o, o, o gazetę, o Poznański Prestiż, jak, jak wy funkcjonujecie albo, albo co się u was teraz dzieje?
To znaczy tak, redakcja przeszła w tryb zarządzania home office'owego, to znaczy w ogóle kategoria, w której my działamy, ona już wcześniej miała te możliwości pracowania zdalnego, tak? Nasi dziennikarze, nasi graficy, nasi konsultanci czy osoby od internetu pracowały też przecież jeszcze przed pandemią z, z domu częściowo. Także my mamy taką, bym powiedział, sytuację trochę ułatwioną, tak? My też wiele rzeczy przed pandemią już wprowadziliśmy, tak? Wprowadziliśmy cykl wywiadów Poznański Prestiż Rozmawia, tak? Dzisiaj jakby przełożyliśmy to, wyszliśmy z tego naszego przysłowiowego samochodu do robienia tego z domu, tak? Jest to bardzo proste. Ludzie chcą rozmawiać, tylko trzeba się przełamać, tak? Mamy cykl artykułów, ostatni artykuł z panem Krukiem, który mówi o tym, jak sobie radzić właśnie w okresie pandemii, tak? Także kategoria wydawnictw, ona jest według mnie bezpieczna, natomiast bardzo potrzebne jest jakby też znalezienie nowych rozwiązań w internecie. Bardzo jest ważne, żeby te nowe technologie wprowadzać w życie, tak, i wybrać, tak, czy my pracujemy w webinarach na Zoomie, czy my pracujemy na innej platformie. Pojawią się zaraz nowe możliwości, nowe platformy. One będą łatwiejsze w użyciu, bardziej kompatybilne, bardziej zasięgowe, prostsze w obsłudze. Także ja wiem, że osoby, które nie są młode, może jest im trudniej wejść od razu w ten, ten nowy tryb pracy, ale tak naprawdę też powinniśmy korzystać z pomocy młodego pokolenia. W każdym domu, w którym jesteśmy, jest młode pokolenie. Mamy dzieci, one są chętne do pomocy. Ja muszę powiedzieć, że też ja jestem zdziwiony, jak na nowo odkryłem moją córkę, tak? Wczoraj robiłem webinar dla, dla dziesięciu osób i moja córka do mnie podchodzi i mówi: tato, przecież ty możesz zrobić to tak i tak, po co ty robisz naokoło? Także to, to, to jest ta wiedza, tylko my musimy po nią sięgnąć. Jakie to było dla mnie przyjemne, że moja córka, dziewiętnastoletnia, daje mi konkretną radę. Ja nawet nie wiedziałem, że ona ma takie zasoby.
Hmm. No tak, ja też Instagrama uczyłam się od swojej córki, która ma dwanaście lat, także, także tak, młodzież zna wiele, wiele trików, których my jeszcze nie poznaliśmy, także warto, warto się od nich uczyć. Oni się też wtedy czują tacy bardziej, bardziej ważni, bardziej dowartościowani i cieszą się, że mogą nam jakąś wiedzę przekazać. Jarku, ty
Ja bym, ja bym jeszcze tak, ja bym jeszcze tylko tak na koniec dał, dał taką radę, jak, jak rzeczywiście sobie poradzić w tym, w tym czasie. Ja absolutnie odradzam, ja absolutnie odradzam oglądania telewizji.
właśnie o to chciałam spytać. O.
To znaczy jestem zdania i to wypróbowałem, że nie możemy nie mieć informacji na temat tego, co się dzieje. Jest taka fajna zasada, żeby pięć do dziesięciu minut sprawdzić informacje i to nie musi być telewizja. Możemy sprawdzić sobie internet, tak? Czy to polskie strony, czy C N N. Ktoś, kto zna języki, może sobie bardzo szybko sprawdzić informacje światowe, co się dzieje na świecie, jak przebiega pandemia i potem wieczorem sobie zupdate'ować te informacje i to jest koniec. Oglądanie telewizji informacyjnej w tych czasach jest bardzo źle wpływające na naszą psychikę. Także jeżeli ktoś mówi, jak być spokojnym, powiem tak, nie oglądać w dużej ilości programów informacyjnych. To jest pierwsze. Jak powiedziałem wcześniej, da, dać sobie swój rytm dnia, także wstawać mniej więcej o tej samej godzinie, tak? Każdy ma inne rytuały. Jedna osoba pije wodę z cytryną, tak? I z imbirem. Druga osoba yy, yy, spożywa chlorellę. Jedni medytują rano, jedni ćwiczą rano. Także dać sobie tą godzinę czasu na rozruch i potem tak naprawdę zaplanować sobie dzień. Co ja robię? Czy ja idę do ogrodu? Kiedy ja mam home office? Bo przecież home office nie jest taki sam jak stacjonarne biuro, tak? My możemy sobie podzielić, że pracuję od dziewiątej do jedenastej, od dwunastej gotuję obiad i znowu pracuję od czternastej do siedemnastej, ale żeby sobie dać ten rytm, żeby się ubrać tak jak do pracy, tak? Dzisiaj ja przecież do, na to śniadanie nie przyszedłem w bluzie, tylko ubrałem białą koszulę z szacunku do ciebie, Ania, ale też tak naprawdę ja lepiej się czuję u siebie w domu, że ubrałem białą koszulę, jest to dla mnie jakiś rytuał, także pamiętajmy o tym, tak? Kobiety wiem, że malują usta, że, że, że normalnie egzystują, ty pięknie wyglądasz, tak? No tak jakbyś rozmawiała ze swojego biura na Florydzie, tak? Co najmniej, ale to jest bardzo ważne, żebyśmy, żebyśmy też zadbali o siebie, żebyśmy jakby ze sobą w tym czasie się dobrze czuli.
Wszystko przede mną, wszystko przede mną, Jarku. Mhm. Czy masz jakieś takie podpowiedzi pod kątem lektury, pod kątem czegoś, co warto byłoby posłuchać, żeby tego spokoju nabrać, żeby tak duchowo trochę się uspokoić? Masz takich twoich mentorów, coś na co, no właśnie.
To znaczy tak, ja na ten, ja na ten, ja na ten okres wróciłem do lektury Eckharta Tolle, Potęga teraźniejszości.
O.
Ktoś, kto nie zna, bardzo polecam, dlatego że jest to rzeczywiście bardzo duże opracowanie na temat tego, jak być tu i teraz. Jest to dzisiaj ważne w okresie pandemii, żeby nie wyprzedzać rzeczywistości, której jeszcze nie znamy. Także nie rozprawiajmy się z tym, co było. Czyli nie, nie myślmy o tym, że nasza firma dzisiaj nie działa. Nie myślmy o tym, że nasza firma dzisiaj jest zamknięta. Nie myślmy na ten temat, że dzisiaj nasza firma może mieć mniejsze obroty, tak? Myślmy dzisiaj w kategorii tu i teraz, tak? Że jesteśmy zdrowi, Wyciągajmy jakby te pozytywy na wierzch, tak, że mamy rodzinę, że mamy jeszcze co jeść, mamy, mamy nieraz przecież bardzo dobrze jemy, tak, także nie jest, nie ma dzisiaj jeszcze głodu w Polsce, także tutaj ludzie wymyślają rzeczy, które jeszcze nie nastąpiły, tak, także to nie jest dobre, trzeba być tu i teraz, czyli zarządzać czasem i planować tak naprawdę z dnia na dzień, tak, co ja jutro zrobię, co ja zrobię pojutrze, nie co za pół roku, tak, bo za pół roku tak naprawdę będzie nowa rzeczywistość. Co jeszcze polecam? No polecam tą koherencję serca, tak? Jeżeli wejdziemy na YouTube i wpiszemy koherencja serca, jest to prosta medytacja, jak łączyć umysł z przestrzenią serca i to bardzo wycisza, bardzo pomaga wrócić do takiego stanu wdzięczności, miłości, ale też akceptacji wszystkiego, tak? I w momencie, kiedy my wiele rzeczy akceptujemy i nie stawiamy oporu, to jesteśmy wtedy bardzo spokojni.
Mhm. Kurczę, ta książka Potęga Teraźniejszości, ona już do mnie dociera z tylu źródeł naraz na przestrzeni ostatniego tygodnia. W kilku, w kilku miejscach już wpadła mi ona w ręce, w oko, tak, przez internet, że chyba to jest pora, żeby faktycznie do niej sięgnąć, bo jeszcze słyszałam o, o, od wielu osób, ale jeszcze faktycznie nie sięgnęłam po tą książkę, także chyba jako zadanie domowe z dzisiejszego, z dzisiejszej rozmowy sobie wyznaczę, żeby taką książkę sobie nabyć i, i się zabrać za lekturę. Jarku, powiedz...
To Aniu, ja, ja, to ja ci powiem od razu, że zrobię ci dzisiaj prezent.
Tak?
Dostaniesz za chwilę po tej naszej rozmowie link do bezpłatnego e-booka, będziesz mogła sobie posłuchać, nie musisz nic kupować i możesz pierwszą część dzisiaj wieczorem do poduszki sobie odsłuchać.
<laughs> O, bardzo Ci dziękuję, bardzo Ci dziękuję. Jest taką tradycją, że w tych programach na końcu mamy dla naszych widzów jakieś zadanie, jakieś wyzwanie. W zasadzie nie rozmawialiśmy jeszcze o tym wcześniej, więc teraz może spontanicznie wymyślimy coś wspólnie. Jakie takie mini zadanie, małe wyzwanie moglibyśmy dać naszym słuchaczom, osobom, które nas dzisiaj oglądają? Jakby coś, co wiąże się z tym, o czym mówiliśmy. Wczoraj wyzwaniem było to, rozmowa była z trenerem fitness, wyzwaniem było to, aby się ubrać ulubione spodnie z lata, z zeszłego sezonu i sprawdzić, czy się mieścimy, czy nie. Co możemy dzisiaj zasugerować jako takie małe wyzwanie dla naszych odbiorców, dla naszych słuchaczy? Jarku, masz jakiś pomysł?
Ja mam pomysł, tak. Ja osobiście wczoraj to też zrobiłem i będę to robił codziennie. My wiemy, że od wczoraj możemy swobodnie wychodzić do parków, lasów, w przestrzeń tą publiczną i możemy jakby korzystać z dobrodziejstw natury, tak? Wiele osób o tym zapomniało i powiem ci tak, że wczoraj byłem osobiście w ogrodzie botanicznym. Było bardzo mało osób, była piękna pogoda, są wspaniałe rośliny, jest piękne naprawdę otoczenie, które pomaga właśnie zachować wewnętrzny spokój. Ja bym takie wyzwanie tutaj podjął i żeby osoby, które są na twoim profilu, poszły dzisiaj na spacer, tak? Poszły do najbliższego parku, poszły do, na skwer, poszły do lasu, zrobiły zdjęcie albo nagrały film i wrzuciły je na twój profil i zobaczymy wtedy tak naprawdę, ile osób z tego korzysta, bo każdy dotychczas mówił, tak, lasy są zamknięte, ale pytanie, proszę Państwa, czy my naprawdę chodzimy odpocząć, chodzimy na spacer, nie tylko z psem, ale dla siebie, z rodziną, wyciągnijmy partnera, partnerkę, dzieci, idźmy na spacer, tak? Idźmy odpocząć i korzystajmy z tego, co mamy. Nie zastanawiajmy się nad tym, czego nie mamy, tylko korzystajmy i to w bardzo dużej ilości z tego, co mamy. Mamy piękną pogodę, cudowne słońce, piękną zieleń. Idźmy. Halo, halo.
Tak, tak, słyszę Ciebie przez moment, tutaj było opóźnienie, jeśli chodzi o dźwięk. Ja z chęcią podejmę to wyzwanie, tym bardziej, że mamy las, no może jakieś pięćdziesiąt metrów od domu, <laughs> także, także naprawdę mam na wyciągnięcie ręki. Bardzo Ci dziękuję, Jarku, że zdecydowałeś się porozmawiać ze mną i zarazić tych ludzi, te osoby, które oglądały nas dzisiaj swoją pozytywną energią. Czy słychać mnie dobrze? Bo teraz tak mam wrażenie, że internet nam się coś...
Tak, bardzo dobrze.
O, dobrze, dobrze. Kochani, kolejne odcinki już jutro, kolejny odcinek już jutro. Jutro gościem będzie Iska Motywiska. Nie będę zdradzać szczegółów, ale kobieta z niesamowitą energią, jak sama nazwa wskazuje, będzie motywująco. Także jutro Iska Motywiska, a w piątek niezwykły mężczyzna Vito Cassetti, dla tych, którzy pasjonują się Włochami, dla tych, którzy swego czasu lubili oglądać taki program Europa da się lubić, to jest właśnie jeden z uczestników i z prowadzących ten program. Także jutro Iska Motywiska, a w piątek Vito Cassetti. Kochani, życzę Wam pięknego dnia. Jarku, jeszcze raz bardzo dziękuję za tą dzisiejszą rozmowę. Śledźcie nas bacznie, obserwujcie nas. No i jutro o godzinie dziewiątej zapraszam Was, aby posłuchać kolejnego gościa z cyklu Anka do śniadanka. Pięknego dnia, Jarku, dla Ciebie również.
Aniu, ja ci bardzo, Aniu, ja ci bardzo dziękuję i jeszcze powiem, że audiobooka za chwilę zamieszczę na profilu Rozwijalni Kobiet, żeby wszystkie twoje słuchaczki, twoje miłośniczki i twoje y, współbiznesowe partnerki mogły sobie odsłuchać dzisiaj na wieczór.
Tak? Pięknie, bardzo Ci dziękuję za ten prezent i to będzie, i to będzie myślę, że najlepsze zakończenie tego dzisiejszego naszego spotkania online.